Szanowni Państwo, kolejny nasz gość. Czasy zakłamania i brutalności. Kto obawia się prawdy o śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki? 40 lat walki o prawdę. Czasami jest tak, że ludzie wykonują dany zawód, a dopiero konkretne, dramatyczne wydarzenie pozwala zaistnieć im świadomości społeczeństwa. O kimś takim jak Wojciech Sumliński było cicho latami, chociaż przez cały czas robił to, co robi. Jest dziennikarzem śledczym. Odkrył kilka większych afer politycznych. Sam o sobie pisze niewiele. Dziennikarz już prawie były. Pisarz wciąż chyba jeszcze przyszły. Z wykształcenia psycholog pracujący przez jakiś czas w zawodzie, a przez następnych kilkanaście lat dziennikarz głównie śledczy. Autor reportaży emitowanych na łamach TVP poświęconych w większości zabójstwu księdzu Jerzego Popiełuszki, a także tajnej działalności SB. Przez swoje działania prześladowany politycznie i aresztowany z kilkoma zarzutami na koncie. Pan Sumliński poświęcił kilka lat swojego życia na wyciąganie na światło dzienne brudów, w których parali się znani polscy politycy oraz przedstawienie ich rozwiązań z mafią. Wojciech Sumliński prostym i zrozumiałym językiem pisze o tym, o czym do tej pory nie mówiło się głośno. Przedstawia inną historię kształtowania się obecnej Polski, w której niestety nadal istotny wpływ, o ile nie bardziej niż kiedykolwiek, wywierają tak zwane układy. Szanowni Państwo, zapraszamy pana Wojciecha Sumlińskiego. Brawa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przede wszystkim z całego serca dziękuję organizatorom, wszystkim Państwu, dzięki którym mogę tu być, także Państwu, że jesteście tutaj, że możemy się spotkać, porozmawiać o tym, co ważne, co nas wszystkich tak bardzo obchodzi, o Polsce po prostu, o tym, co nas otacza. <clears throat> Tak wiele osób może się zastanawiać, dlaczego tajemnica śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, zamordowanego 40 lat temu, od 34 lat w wolnej podobno Polsce trwa śledztwo w tej sprawie, dotąd niezakończone. Jedyna taka historia, już tylko ta sytuacja mówi więcej o tej historii, o tej tajemnicy śmierci księdza Popiełuszki niż jakakolwiek inna. Dlaczego ona ma być ważna? Przecież jest tyle zagrożeń wokół. Mamy wojnę na wschodzie, która, już to wyraźnie widać, nie jest żadnym dogasającym ogniskiem, a raczej zarzewiem większego pożaru.
Mamy i będziemy mieli coraz większe problemy z migracją. To wyraźnie widać, że to będzie narastało. Zafundował nam to m.in. Donald Tusk, który dzisiaj podobno broni polskich granic, a przecież to jego ludzie spowodowali, że pakt migracyjny, dzięki któremu, a w zasadzie przez który będziemy mieli już w roku 2026 setki tysięcy tak zwanych inżynierów i lekarzy w Polsce. I w zasadzie trudno to zmienić, dlatego to jest ustawa, to jest dekret unijny, a zatem może zmienić to tylko ustawodawca, czyli ten, który tę ustawę przyjął. Nie po to to przyjęli chwilę temu, by teraz to zmieniać. A zatem będzie nam to naprawdę realnie groziło. Na to wszystko nakłada się szaleństwo, które mamy na Zachodzie, te wszystkie genderyzmy, pseudoekologizmy, zielone łady. Jest tego naprawdę bardzo dużo. A jakby tego było mało, mamy tutaj jeszcze w Polsce dyktatora, który uzurpuje sobie prawo do tego, by łamać prawo, robi to raz za razem. Zresztą przyznaje się do tego, mówiąc, realizuje prawo tak, jak je rozumie. Mamy piątą kolumnę niemiecką w Polsce. Jest coraz trudniej. Boimy się, obawiamy się tego, co przyniesie nadchodzący czas. Wiele osób już widzi, że być może niedługo nie będziemy siedzieć na trybunach i być może, oby nie, ale być może tak jak nasi przodkowie bohaterscy, będziemy musieli bronić naszej ojczyzny nie tylko słowem. Innymi słowy, mamy tych zagrożeń naprawdę bardzo dużo, a zatem dlaczego sprawa tajemnicy śmierci księdza Popiełuszki, która nad wszystkim tym wydaje się czymś absolutnie małym, zapomnianym, niektórzy mówią, że jest już tylko historia, nic więcej. Dlaczego ona jest ważna? Dlaczego powinniśmy, musimy o niej pamiętać i dlaczego trzeba się dopominać prawdy o tej historii? Ja nie powołuję się często na aktorów, dlatego, bo mam bardzo mało szacunku do tego środowiska. Ono jest bardzo dziwne, nawet nie tyle lewicujące, co wręcz lewackie, ale uderzyły mnie słowa Magdaleny Zawadzkiej, która odtwarzała rolę Basi w Panu Wołodyjowskim, pytana, dlaczego kwestuje na grobach parę dni temu, na dzień 1-2 listopada, mówi: my kwestujemy na grobach, bo to jest część naszej historii. Naród, który zapomina o historii, ginie. Myślę, że jeszcze ładniej mówił o tym ksiądz Jerzy Popiełuszko, kiedy będąc młodym człowiekiem mieszkałem przy tej parafii świętego Stanisława Kostki i wtedy tacy młodzi jak ja wtedy w 1984 roku chodziliśmy na te króciutkie msze o 7 rano, kiedy ksiądz Jerzy mówił do nas, uczniów żoliborskich liceów ogólnokształcących: jeżeli chcecie szukać prawdy o życiu, szukajcie na cmentarzach. Tak się składa, że mieszkałem nieopodal cmentarza powązkowskiego wyjątkowego, gdzie jeżeli Państwo tam jesteście, idziecie po lewej stronie, tysiącami leżą chłopcy i dziewczęta, którzy bronili naszych granic w roku 1920. Idziecie dalej i macie tysiące kolejnych tych, którzy bronili Polski w 1939. A jak pójdziecie jeszcze kilkadziesiąt metrów, to macie po prawej stronie tysiące powstańców warszawskich. Tam to już w ogóle młodość. 15, 16, 17 lat. Standard. Oni nie pytali o to, czy warto. Oni wiedzieli, że warto, że trzeba, że to jest coś, dlaczego warto żyć, a jeśli trzeba. Polska to jest coś, dlaczego warto żyć, a jeśli trzeba, to warto także umrzeć. Myślę, że w jakiejś mierze odpowiedział na to pytanie, za chwilkę przejdę do księdza Jerzego, już tak wprost, James Caviezel, autor Pasji, znaczy główny aktor, twórca roli w Pasji autorstwa Mela Gibsona, który w tym swoim pięknym przesłaniu dla świata, które zapewne Państwo znacie, mówił o tym, że trzy postaci z tego świata obecnego, współczesnego, jakże trudnego dla zrozumienia, są dla niego punktem odniesienia. To jest przede wszystkim święty Jan Paweł II i ten, który odszedł w czasie II wojny światowej, święty Maksymilian Kolbe. Myślę, tutaj taka mała dygresja, bo myślę, że może nie wszyscy o tym wiedzą, jak ważną postacią jest Kolbe. Kolbe to jest człowiek, który był ostatnim, którego Niemcy posłali na śmierć głodową w obozie koncentracyjnym. I szedł na tą śmierć bardzo godnie. To jest najtrudniejszy rodzaj śmierci. Ja pisałem kiedyś pracę magisterską o śmierci, kiedy badałem ponad 100 osób, które były w hospicjach. Boimy się śmierci wszyscy, dlatego że lękamy się tego, co będzie po drugiej stronie. Nikt z nas nie jest doskonały, boimy się swoich grzechów, boimy się o bliskich, których tu zostawiamy, boimy się cierpienia. To jest lęk bardzo złożony, najsilniejszy ze wszystkich lęków. A śmierć głodowa to jest lęk, który jest dętej potęgi, dlatego że śmierć od kuli trwa moment. Śmierć głodowa to jest coś, co trwa bardzo wiele dni, około 20 dni. A zatem jest to szczególny rodzaj śmierci. Bardzo wielki ból duchowy, fizyczny, umysłowy. Wszyscy się bali tej śmierci. I oto idzie Kolbe, który nie złorzeczy, jak inni, którzy idą na tę śmierć, nie wyklina, nie prosi o dobicie, on się po prostu modli. I tak jest do samego końca. To wywarło taki wielki wpływ na tych ludzi bez sumienia, jakim byli wtedy Niemcy w Auschwitz, że nikogo więcej po świętym Kolbe już nie posłali na śmierć głodową w tym niemieckim obozie koncentracyjnym. A zatem do takiej postaci odnosi się właśnie Caviezel, do naszego świętego Kolbe i do świętego Jana Pawła II. Ja bym w tym szeregu właśnie umieścił także księdza Jerzego Popiełuszkę. Proszę Państwa, nie ma tutaj pola, bo nie ma takiego czasu, by opowiedzieć Państwu o tej zbrodni, o tej prawdziwej wersji tej zbrodni. Natomiast jeżeli Państwo wyjdziecie z tego spotkania z przesłaniem, z przekonaniem, że warto zagłębić się w tę historię, która nie ma puenty, że warto pokopać, pogrzebać, nie zadowalać się tym, że rokrocznie na 19 października przy okazji uprowadzenia księdza Popiełuszki, bo nie został zamordowany 19 października, tylko Andrzej Witkowski i cały jego zespół śledczy i ci, którzy przyjrzeli się tej sprawie, są przekonani, że było to 25 października, a zatem jego męczeństwo nie trwało kilka godzin, tylko trwało kilka dni. Dlaczego warto się przyjrzeć tej sprawie? Jeżeli Państwo wyjdziecie z takim pytaniem, że warto tutaj spróbować się zainteresować i nie odpuszczać. Dzisiaj mówi się o tym, że być może Karol Nawrocki będzie kandydatem na prezydenta Polski. Nie wiem, czy tak będzie z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Niektórzy mówią kandydatem obywatelskim. Nie wiem, czy tak będzie.
Ja kiedyś poznałem Karola Nawrockiego jeszcze jako dyrektora Muzeum II Wojny Światowej. Byliśmy tam razem z moim kolegą z ABW Tomkiem Budzyńskim, z którym napisałem 14 książek na 29, które łącznie popełniłem. I w prywatnej rozmowie on się z nami zgadzał we wszystkim. Mówił o tym, że trzeba wyjaśnić tajemnicę śmierci księdza Popiełuszki, trzeba przyjrzeć się sprawie Jedwabnego, trzeba wiele innych rzeczy, a wtedy już mówiono o tym, że może będzie szefem Instytutu Pamięci Narodowej. Kiedy nim został, wróciłem do niego, pytam, no a co teraz? Zajmie się tą sprawą? Mówi, wiesz, mam związane ręce, to nie jest takie proste. Innymi słowy, ci ludzie, którzy zasiadają na wysokich stołkach, zupełnie zmieniają retorykę, zupełnie mówią inaczej niż to, co mówili wcześniej. Jeżeli będzie Karol Nawrocki kandydatem, ja będę starał się przypominać tę obietnicę, kiedy miał szansę tylko być prezesem Instytutu Pamięci Narodowej i mówił, jeżeli zostanę, to na pewno będę dążył do wyjaśnienia tej sprawy. Parę lat jest, do tej pory to się nie zdarzyło. Proszę Państwa, dlaczego ta historia jest tak trudna? Dlatego, że gdyby wyjaśnić tę najgłośniejszą, najbardziej tajemniczą zbrodnię PRL, to napisalibyśmy najnowszą historię Polski od samego początku. Mój przyjaciel, prokurator Andrzej Witkowski, zbudował już z samego początku tej sprawy 10-osobowy zespół śledczy, 4 prokuratorów, 3 policjantów, 3 biegłych, którzy zajmowali się badaniem akt MSW, czyli robili tak zwaną kwerendę akt archiwalnych. Wielka, gigantyczna praca. Już na początku odkrywają, że za oprawcami księdza Popiełuszki, Piotrowskim, Pękalą, Chmielewskim w dwóch samochodach jechało 6 oficerów Wojskowej Służby Wewnętrznej, kontrwywiadu wojskowego. Oni byli na miejscu prowadzenia księdza Popiełuszki. Jeżeli Państwo pójdziecie do Muzeum Księdza Popiełuszki dziś i posłuchacie prelekcji, to usłyszycie, że morderców było 4, 3 na miejscu, czwarty nimi kierował, pułkownik Adam Pietruszka. Usłyszycie, że nikt więcej nie brał w tej zbrodni udziału, a że gdzieś tam powstają jakieś teorie spiskowe. Usłyszycie także, że główny świadek tej zbrodni był właśnie świadkiem, a nie Judaszem. Mówię o Waldemarze Chrostowskim. Usłyszycie wiele innych pięknych słów. Szkoda, że nieprawdziwych. Andrzej Witkowski już od początku dokonał ustaleń, które powinny zmienić bieg tej historii i które pokazywały, że wszystko, co w tej sprawie nam powiedziano, poza miejscem i czasem prowadzenia księdza Popiełuszki, było kłamstwem. Bo jeżeli na miejscu prowadzenia księdza Jerzego było 6 oficerów kontrwywiadu wojskowego, to mamy tylko dwie możliwości. Albo ci ludzie znaleźli się tam przypadkiem, albo ktoś ich tam wysłał. Nie znaleźli się tam przypadkiem, myślę, że jesteśmy zgodni, że jest to absurdalna teza. Ktoś ich musiał tam wysłać. Jeżeli pamiętamy o tym, że generał Czesław Kiszczak przyszedł do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych właśnie z kontrwywiadu wojskowego, którym kierował wiele lat, już rozumiemy, kto ich tam wysłał. A zatem sięgało to do najwyższych szczebli władzy. Andrzej Witkowski chciał także poruszyć w swoim śledztwie dwukrotnie mu odbieranym także bardzo istotny wątek, który także ma wpływ na to, że ta sprawa nie została dotąd wyjaśniona. Chciał poruszyć, rozwinąć i spuentować tak zwany wątek rosyjski tej zbrodni.
Bo mój przyjaciel, jego zespół śledczy, także ja, który starałem się pomagać na ile mogłem, inne osoby, które się w to zaangażowały, jesteśmy przekonani, że ostatecznego dzieła zamordowania kapelana Solidarności, tego wspaniałego, bohaterskiego księdza, dokonali Rosjanie. Innymi słowy, dochodzimy do czegoś bardzo delikatnego i wrażliwego, bo każdy, kto tak mówi, w jakiejś mierze wchodzi w buty obrońców Piotrowskiego, Pękali, Chmielewskiego, Pietruszki. Żeby było jasne, nikt tych ludzi nie broni. To byli bandyci, oprawcy, ludzie bez sumienia, męczyli księdza Popiełuszkę, pastwili się nad nim. Ale według ustaleń mojego przyjaciela i tak naprawdę według faktów, bo mówimy tutaj o faktach, to nie oni dokonali tej zbrodni. Kiedy 25 października 1984 roku wrzucano zwłoki księdza Popiełuszki do nurtu Wisły, Pękala, Piotrowski, Chmielewski od 2 dni byli już aresztowani. Tutaj musiałbym wejść w wiele szczegółów, pokazać Państwu, dlaczego to wszystko się działo, skąd to całe zakłamanie. W największym telegraficznym skrócie, jak tylko się da. Andrzej Witkowski w swoim śledztwie dociera do wielu nagrań. Dociera do nagrań z trzech wielkich, gigantycznych operacji, największych w historii państw komunistycznych, które trwały 6 lat. Nadano im kryptonimy Teresa Trawa Robot, gdzie podsłuchiwano przez 6 lat rodziny oprawców księdza Popiełuszki, czyli rodzinę Piotrowskiego, Pękali, Chmielewskiego, Pietruszki. Podsłuchiwano ich kolegów z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, zakładano im podsłuchy pokojowe, telefoniczne. Kiedy Róża Pietruszka, żona pułkownika Adama Pietruszki, a więc najwyższego rangą oficera skazanego w procesie toruńskim, jedzie do swojej przyjaciółki do Szczecina, aby szczerze porozmawiać. Zanim tam dojeżdża, ta przyjaciółka już ma montowany podsłuch i tak to trwa 6 lat. Od 1984 roku aż do kwietnia 90 roku, a więc już w tak zwanej wolnej Polsce. Andrzej Witkowski dociera jeszcze do innego, niezwykłego nagrania. Nagrania, które miało miejsce 2 dni przed zamordowaniem, przed pogrzebem księdza Popiełuszki. To jest rozmowa, w której bierze udział Tadeusz Mazowiecki, Bronisław Geremek, Mieczysław Rakowski, Czesław Kiszczak i Wojciech Jaruzelski. Kiszczak tę rozmowę nagrywa, trwa wiele godzin, tam zapadają ustalenia. Nigdy ta sprawa nie wyjdzie poza tych czterech oficerów MSW. A druga rzecz, od tego dnia ustalamy nowy podział władzy w Polsce. Dlatego ta zbrodnia, dla tych, którzy znają szczegóły tego śledztwa, nazywana jest zbrodnią założycielską trzeciej RP. Później takich spotkań było więcej. Później mamy 89 rok, Okrągły Stół, pierwszy w Polsce reality show, który jest pewnego rodzaju przedstawieniem, dekoracją na użytek opinii publicznej. Później mamy wiele sytuacji w Polsce, których nie rozumiemy. Państwo intuicyjnie czujecie to, mówiąc, my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Trwa taki teatr, można powiedzieć, w którym ci, którzy naprawdę robią wiele zła w Polsce, są poza zasięgiem wymiaru sprawiedliwości. Dlatego, że te macki, które wyrosły jeszcze z dawnego systemu, one mają się bardzo dobrze. Mają się bardzo dobrze, można powiedzieć, po dziś dzień. Mieliśmy z Andrzejem Witkowskim nadzieję, można powiedzieć chyba do roku 2015, W 2007 roku miałem niezwykłe spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim, gdzie w mojej obecności powiedział Andrzejowi Witkowskiemu: panie prokuratorze, oszukiwano mnie na pana temat, przedstawiano mi pana wizerunek w strasznym świetle, bo tak się dzieje z każdym, kto dotyka prawdy. Przedstawia się jego wizerunek w niewłaściwym świetle, zakłamanym, podłym, cynicznym. Ale dziś wiem, mówi Jarosław Kaczyński, że ludzie, którym zaufałem, zwodzili mnie. Obiecuję panu, że w tym roku jeszcze wróci pan do swojego śledztwa. Andrzej Witkowski ze łzami w oczach mówi: panie premierze, dziękuję w imieniu własnym, w imieniu służby. Wychodzi wzruszony, ja także. Miesiąc później mamy aferę gruntową, która zmiata ten rząd. Nic się nie dzieje, bo Tuska czegoś się spodziewać od człowieka, który prowadzi politykę proniemiecką, prorosyjską, każdą, tylko nie propolską. Ale przychodzi rok 2015. Te nadzieje znowu są wielkie. Nasz przyjaciel, ksiądz Staś Małkowski, który jeszcze z nami jest, ale tak naprawdę już go nie ma, bo kiedy go odwiedziłem kilka tygodni temu, to już tylko patrzy po prostu sobie w sufit, nie ma już kontaktu, możemy się tylko modlić za księdza Stanisława. Przyjaciel księdza Jerzego, przyjaciel także Jarosława Kaczyńskiego w 2015 roku dociera do niego, dociera także do prezydenta Andrzeja Dudy, dociera do premier Beaty Szydło, także do ministra Zbigniewa Ziobro. Od każdego z nich słyszy tę samą historię. Stasiu, mówi Jarosław Kaczyński, tak przekazał Staś Małkowski, a przecież on nigdy nie kłamie, więc absolutnie mu wierzę. A więc Stasiu, przywrócilibyśmy to śledztwo, ale rozumiesz, przed tobą było do nas kilku kardynałów. Był kardynał Dziwisz, był kardynał Nycz. Oni mówią, że to zaszkodzi kanonizacji. Nie możemy tego przywrócić, dlatego że to zaszkodzi kanonizacji. Proszę Państwa, kiedykolwiek słyszałem, że wyjaśnianie tej sprawy zaszkodzi kanonizacji, a wcześniej beatyfikacji, wiedziałem już, o co chodzi. Bo ja słyszałem ten argument wiele razy. Po raz pierwszy usłyszałem go od przyjaciela księdza Popiełuszki, księdza Przekazińskiego, który był dyrektorem Archidiecezji Muzeum Archidiecezji Warszawskiej. Docieram do niego z kamerą, mówi: proszę włączyć kamerę, a potem przez godzinę jak mantrę powtarza: zostawcie tę sprawę, wy sensaci, szukacie tylko sensacji, a mnie chodzi o beatyfikację Jurka. Wtedy myślałem, że mamy i różne zdania, ale obaj mamy dobre intencje. Jak mantrę to powtarzał: zostawcie tę sprawę, zostawcie tę sprawę. Parę miesięcy później materiały pokazują, że donosił na swojego przyjaciela księdza Popiełuszkę. Dokładnie to samo mówił w 2009 roku, nawet w telewizji, ksiądz Tomasz Kaczmarek, postulator procesu beatyfikacyjnego księdza Popiełuszki. Są sensaci, mówił, którzy chcieli zaszkodzić beatyfikacji. I tu pada nazwisko Andrzeja Witkowskiego, w mniejszym kontekście także moje. Na szczęście, wbrew ich intencjom, będziemy mieli beatyfikację księdza Popiełuszki, mówi Tomasz Kaczmarek. Chciałem zareagować. Powiedzieć to, co wtedy już wiedział Andrzej, co wiedziałem także ja. Andrzej mówi: nie, Wojciech, zostaw to, niech to pójdzie przez sąd, jak się należy. Tak powinno być. Nie powiedzieliśmy zatem, nasz kolega, który dotarł parę lat później do tych samych materiałów, które znaliśmy wcześniej, świetny krakowski dziennikarz Piotr Kitka, publikuje materiały, a jest to rok 2017, że ksiądz Tomasz Kaczmarek współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa, postulator procesu beatyfikacyjnego.
I tak to się, proszę Państwa, toczy. Mijają lata, przypominają sobie na kolejne rocznice, a był ksiądz Jerzy Popiełuszko, ale zostawmy tę sprawę, nie dotykajmy jej. Proszę Państwa, historia zamordowania księdza Popiełuszki to nie jest historia samego mordu. To jest historia, która ma wiele den, o których nie sposób opowiedzieć na krótkim spotkaniu. Niezwykłe spotkanie, jakie mieliśmy z Andrzejem Witkowskim, także z biskupem Kiernikowskim, który był uczestnikiem tego spotkania, moim biskupem siedleckim, a wcześniej postulatorem procesu beatyfikacyjnego księdza Popiełuszki. Niesamowite spotkanie, obliczone na pół godziny, trwało 7 godzin, gdzie ksiądz prymas wielokrotnie przerywał to spotkanie, ucierał oczy chusteczką. Był to rok 2005. Mieliśmy wtedy także nadzieję, niezwykłe spotkanie, które opisujemy w naszych książkach. Mieliśmy nadzieję, że ksiądz prymas nas poprze. Nigdy nas nie zaatakował, nigdy też nas nie poparł, choć mieliśmy wtedy wiele nadziei. Było tego naprawdę dużo. Jeżeli Państwo widzicie z tego krótkiego, takiego, można powiedzieć, namaluję tylko tło, nie wypełniam tego tła szczegółami, bo nie sposób na tak krótkim spotkaniu. Jest w tej historii tyle zakrętów akcji, tyle niesamowitych wydarzeń. Jest to niesamowita historia, proszę Państwa. Jest to historia, która jest zbrodnią złodziejską III RP, historia, która nie ma puenty, bo w naszej teraźniejszości nie ma końca tamtej przeszłości. Jeżeli rozwikłalibyśmy tę historię, pokazali ją Państwu do końca, a jest to możliwe, potrzeba tak naprawdę niewiele, potrzeba odrobiny odwagi, żeby się z tą historią zmierzyć. Mielibyśmy nową historię Polski w zupełnie innym wydaniu i tak naprawdę wiele rzeczy byście Państwo postrzegali inaczej. Łotrów, jako łotrów właśnie, a dziś często są to autorytety moralne, a ludzi zniszczonych przez łotrów, których często nazywali kłamcami, uznalibyście za bohaterów, tak jak Andrzeja Witkowskiego. Proszę Państwa, ta historia będzie miała swój ciąg dalszy. Ja jestem przekonany, że coś się wydarzy. Wierzymy w to bardzo głęboko razem z Andrzejem Witkowskim. Człowiek, który kiedyś był moim informatorem, a który także mnie naraził na wiele kłopotów, doprowadził do granicy życia i śmierci. Największy błąd mojego życia. Pułkownik WSW Aleksander Lichocki. Dziś wiem, bo to jest świat bardzo mały, ja go zresztą poznałem w dziwnych okolicznościach, także w obecności kardynała, przepraszam, biskupa Głódzia, biskupa Dydycza, na takiej wielkiej uroczystości, gdzie było wielu dygnitarzy, także tych z PRL-u. To były pierwsze spotkania. Długa historia, nie ma tutaj pola, by o niej opowiedzieć. Dziś wiem, bo ten świat jest bardzo mały, że jest w bardzo złej kondycji, że jednym słowem jest gdzieś tam blisko przejścia na drugą stronę. Ksiądz Małkowski mówił zawsze, że kiedy w hospicjum Res Sacra Missa na krakowskim Przedmieściu odprowadzał ludzi na drugą stronę, odprowadził 2000 osób, nie było niewierzących. Mówi, miałem jednego, taki esbek, funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, który mówił, mnie z księdzem ksiądz nie chce nawrócić, ksiądz chce mnie do Pana Boga doprowadzić, mnie z Panem Bogiem nie po drodze.
I to był jeden, jedyny przypadek, o którym ksiądz Staś mówi, jedyny, który nie zwrócił się do Boga, choć wcześniej wielu było niewierzących ateistów. Ale wiecie Państwo, kiedy się ten moment zbliża przechodzenia na drugą stronę, a rzecz pewna jedyna na tym świecie, że dojdzie to do każdego z nas, to jest ten moment, kiedy wiele osób zaczyna zastanawiać się nad swoim życiem, jeśli mają ten czas, bo niektórzy umierają nagle, ale jeżeli mają ten czas, to zaczynają rozumieć, że to jest tylko pewien element, skądś przychodzimy, dokądś zmierzamy. Jesteśmy tutaj tak naprawdę bardzo krótko i że może warto w takiej sytuacji powiedzieć to, czego nie mówiono dotąd. Kto wie, być może na tę historię jest Boży plan, ale my, jako ludzie, nie powinniśmy tej sprawy zostawiać. Powinniśmy dążyć ze wszystkich sił do prawdy. Nieprawdą jest to, co się mówi o prawdzie właśnie, że prawda broni się sama. To jest nieprawda. Prawdzie trzeba pomagać, trzeba o nią walczyć, trzeba ze wszystkich sił dążyć do tego, aby pomóc jej wyjść na światło dzienne. Nie tylko w tej historii, także w wielu innych. Jesteśmy naprawdę w trudnym dzisiaj czasie. Razem z Witoldem założyliśmy także z kolegą Rafałem Ruch Obrony Polaków, ruch, który wierzy bardzo głęboko, będzie miał przed sobą piękną przyszłość, bo to jest bardzo ważna inicjatywa. Wierzę, że Państwo będziecie tutaj z nami, bo bardzo dużo pracy nas czeka. To jest wielki, wielki, trudny czas dla nas wszystkich. Oby te wszystkie złe prognozy, które docierają do nas od bardzo dawna, które realizują się w tej chwili na naszych oczach, nie spełniły się, ale musimy być przygotowani na różne warianty. Będzie nam potrzeba odwagi do tego, by mierzyć się z tą rzeczywistością. Dziś także potrzeba nam odwagi, by mierzyć się z kłamstwem, którego wokół nas jest bardzo dużo, by dążyć do tej prawdy. Jest taki człowiek, który nazywał się Ernest Shackleton, to był podróżnik brytyjski, który jest dla mnie wzorem. Kiedy poznałem jego historię, muszę Państwu powiedzieć, że była ona dla mnie punktem odniesienia. Zamieścił takie ogłoszenie w London Times: poszukiwani mężczyźni na niebezpieczną wyprawę, wiele miesięcy w ciemności i mrozie, pieniędzy nie będzie, powrót wątpliwy. W wypadku powrotu uznanie, honor, sława. Zgłosiło się kilku tysięcy ochotników, wybrał z nich dwudziestu kilku. Już na samym początku w Arktyce stracili statek, który nazywał się Przetrwanie. Później zostawili pewną grupę ludzi i w gromadce kilku osób popłynęli łodzią przez Morze Arktyczne po pomoc, przez zimne morze, przez góry. Sądzili, że kiedy wrócą z tą pomocą, nikt nie będzie żył. Ludzie, którzy tam zostali, przymierali głodem, zjedli własne psy. Nikt nie zginął, wszyscy wrócili. Kiedy wrócili, byli ludźmi całkowicie odmienionymi, pisali później książki, pisali wspomnienia, mówili, że jedyną ich siłą, jedyną ich nadzieją był Bóg. Wrócili jako ludzie kompletnie odmienieni, zmierzyli się z niesamowitą rzeczywistością.
Myślę, że nam dzisiaj potrzeba właśnie takiej odwagi, jak Ernest Shackleton, jaką miał Ernest Shackleton, jaką miała ta jego niesamowita ekipa. Myślę, że to jest odwaga porównywalna z Cortezem, który, jak Państwo na pewno wiecie, kiedy dopłynął do Meksyku, to kiedy jego żołnierze spotkali naprzeciwko siebie bardzo duże grupy Indian, sądzili, że jest ich za mało, chcieli wracać. Nocą kazał spalić okręty, mówiąc: teraz macie tylko drogę w jedną stronę. Możecie zwyciężyć lub umrzeć, nie ma powrotu. Myślę, że my stajemy powoli przed takimi dylematami. Możemy iść naprzód, walczyć o Polskę. To będzie bardzo trudna walka, bo przeciwników nie brakuje na zewnątrz, przeciwników nie brakuje wewnątrz. Ale jestem przekonany, że jeżeli będziemy razem, my wygramy tę walkę. Z czego z całego serca sobie i Państwu życzę, wygramy tę walkę, jeżeli będziemy razem i jeżeli będziemy trzymać się przede wszystkim z Panem Bogiem. Dziękuję z całego serca.
Dziękujemy bardzo, pan Wojciech Sumliński.